Okej, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wejdziemy na wieżę na pewno. Powoli, powoli jak Altair. Tylko teraz też tutaj trzeba wejścia szukać. No tu nas czeka. Czekała? Przepraszam. Mm, życzenia urodzinowe. Ponieważ dzisiaj pierwszy luty. Mojej rodziny. Kurde, nie wiem. Mamy spać? Nie no, powinniśmy tu wejść. No przez to wszystko przez to, że byłem pierwszy od niej. Chyba nie trzeba jeszcze raz się tam wspinać. A ona tutaj czeka, nie? Jezu! Stój! Ona sobie wejdzie tamtędy. Ona sobie wejdzie środkiem, a my musimy się męczyć. No niestety. Już byśmy mieli to samo, gdyby na nią poczekał, a nie był pierwszy. <laughs> Trudno. Dobra, teraz ona nas czeka i będziemy mieli małą scenkę taką.
It's the woman from Acre. What's her name?
A no tak, no wyjaśniło się, ale...
Maria, yeah. I wonder what he wants with her. Whoa, I wasn't expecting that.
Buzi, buzi. Ale już musimy iść niestety. Nie było zbyt wiele pokazane. Musimy skoczyć sobie.
Wait a second.
Why aren't I following Altair? Stuck here with Maria? Oh shit. That must be... This is one weird dream.
Jeżeli to słyszeliście, to bardzo przepraszam, siostra wbiła do pokoju, ale jakoś ją powstrzymałem, żeby nie wchodziła. Dziwne, bo jeszcze nie, nie słucha. I specjalnie mówi, zaczyna mówić.
Sorry to barge in on you like this, but it's getting late and we were... Hey, you okay?
Uh, yeah, yeah, all good. Weird dreams, that's all.
All right. I'll let you get ready. See you in a few.
No, połączyliśmy się
Ah, good of you to join us.
Sorry, long night.
z Altairem poza Animusem.
What a professional, what a professional approach.
Leave him alone.
Well, you'll forgive me if I want to get some actual work done. Hmm, madness, isn't it?
Sean, please, that's enough.
All right.
Dobra. I znając życie musimy pogadać z nimi, nie? Hmm. Dobrze. Możemy wejść, dobra, nie będziemy gadać. Nie chce mi się... I to oto Wenecja. Wenecja? Ta, Wenecja. Wenecja. tysiąc czterysta osiemdziesiąty pierwszy. Lubię Wenecję, nie wiem dlaczego. A tu jest... A tu jest... E, nie, najpierw, najpierw sobie wejdziemy na punkt widokowy. Nim pójdziemy do... Mm, jak on ma? Leonarda. <laughs> O nie, pełna? No to za chwilę pójdziemy też jeszcze do tego. Bo trzeba, bo jak będzie kolejny dochód, to nie dostanę nic. I będzie źle.
By order of the Doge himself, non-carrier pigeons are to be shot at will by the populace.
Okej, do Monteriggioni. Mont... Ym... No to chyba żołnierzy nie ma. Na razie przynajmniej. Jakoś yy, w tym, do, jakoś w yy, Assassin's Creed Brotherhood się dopiero pojawili, tak. To jest bardzo dziwne, bo wcześniej ich nie było.
Chip, what's he up?
I za chwilę może jakiś pancerz sobie kupimy albo broń. To, że ja i tak zazwyczaj używam tego krótkich ostrzy. Ukrytych ostrzy, krótkich, Boże, co ja gadam. I za chwilę także pieczęci oddamy. Bo nie, coś ulepszymy, bo maksymalnie to dziesięć tysięcy tylko.
Buongiorno.
Dobry, dobry.
Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
Aha. O, kowala damy siedem tysięcy, trudno. Mm. Całą kasę wydamy, ale dobra. Ważne, żeby... O, medyk, trzeci poziom. Krawiec, znaczy się. Nie, medyk. Krawiec, medyk. Burdel. Kościół. Przyda się ludziom kościół. I jeszcze coś za trzy tysiące mogę. Tylko cech złodziei. Dobra.
Buon viaggio!
Ile? Parę tysięcy? Dwa, siedem tysięcy. Nie parę, tylko kilkaset. Yy, pf, kilkadziesiąt. No fajnie, fajnie. No to teraz zrobię każdego ptaka i mu w pióra wyrwę i co? Będzie dobrze. <laughs> A teraz do sekretnego miejsca. Czekajcie, ile to minut, bo nie mam... Okej. To tylko damy i będzie koniec odcinka. To jeszcze był ten łuk, nie? Okej, nie mam więcej. Nie mam, nie? Eee... Nie, nie mam. Dobra, ale ja tutaj się na tym miejscu z wami pożegnam. Narka, żegnam się do kolejnego odcinka.